Będę sobie jakiegoś...
<laughs> Cześć, z tej strony Kiebab, gramy w Agario, są nowe osoby, jak chcecie się przywitajcie.
Yo.
Siema.
Hej! O, prawie zabiłem typa. To jakieś boty są w ogóle, nie wiem, czy widzicie. Bo jak...
Dobra, ja próbuję...
O jo, jaki typ, co za hardcore, ty.
Dobra, ja próbuję się ja tutaj jakby to. Wklejam sobie ten link.
Musimy się spotkać, co wy na to?
Dobra.
Dobrze.
Nie, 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 nie! A, <laughs> nie!
Aj.
Dobra.
Idę pomóc.
Świący Ricardo, siema, chodź, chodź ze mną.
Jo, a to ty jesteś dobry.
Ja jestem tym wężem, no. O, tam idziemy do tego typa, na dole.
Dobra.
Ej, dobra, widzicie mnie?
Ja mam dość dziwny nick.
<laughs> Ja nie wierzę, coś ty zrobił.
Oj. Myszka nie zadziała. Myszka nie zadziałała.
Kurde, też wpadłem. Myślałem, że przejdę.
Kurde, jak się do tego dołączyć?
No, bierzesz link, nie? Ten, co wysłałem.
No.
O.
I po prostu go wklejasz w przeglądarkę.
Nie?
A dobra.
O nie, teraz mam zaznaczone jakiegoś randoma.
Jakiś muli mnie, nie wiem, o co biega, bot mnie gani.
Okej,
Co, dołączyłeś? O, jesteś, dobra, osu, jesteś.
tak, jestem.
Dobra, tu jest kolega mój. Ej, ty, fioletowy. To jestem ja.
No. No wiem.
<laughs> Coś ty zrobił? Dobra, nieistotne, może być.
Dobra, nieważne.
Ty, co ty robisz? Co się dzieje? Co się stało? Wow, mam to na nagraniu, dobra, jest. Pięknie.
Dzień dobry, mogę tu być?
Tak, jak chcesz, możesz nawet wbić do gry.
Na Gario.
Daj, a gdzie to wygracie?
Tak.
W pogawędki wejdź, nie?
No.
I tam podałem linka.
Pogawędki gracie? Pogawędki gracie? Ej, to co to nowa gra jest?
Nie, pogawędki wejdź, tam jest link do Agario, weź go skopiuj i wklej w przeglądarkę. Zagraj z nami.
Tak, gracie w Agario, tak?
Ta.
Tak.
I nagrywam odcinek.
W pogawędkach.
Osu, elo.
Chwila, szukam. Gdzie?
Dzięki.
Patrz. Łap.
Obama mnie goni.
Take it.
No wiem, jak to działa, wiem, bo ja często gram w Agmaja sobie po prostu.
Wag Mario. No.
Dobra, to idę.
Nie, w Agmaj to jest prawie to samo, szczerze.
Zabij ich, pozabijaj kogoś. Jeszcze raz, spacja.
Spoko, i cyk po tym.
I cyk, o nie, zeżarli mnie.
Jeszcze raz. Jeszcze raz! Jeszcze raz spacja!
Spoko!
Co ty
Ja mam do was...
Spoko, gościu, ja wiem, jak to działa, ja nie da się testować.
robisz, mordo? Masz.
Ja mam przez partię do was dołączyć, czy jak?
Nie, po prostu skopiuj link. I jest, i wejdź.
Szukam linku.
Dawaj mi to małe, dawaj mi to małe.
No
Dobrze, jeszcze jakąś tą mniejszą z boku.
O, dobra.
Patrz, patrz, patrz. BUM! Kurde, prawie!
O,
Bierz mało.
Normalnie mam zabić grę, tak?
siema, to dam ci się zeżreć.
Dziękuję!
O.
No bo...
Dziękuję, odzyskałem.
Osu, ja ci daję, to mamy walczyć razem, co ty robisz?
Wiem, bo ja też cię chciał zeżreć, widziałem to.
Zabij go!
Tak,
No zabij go, no!
nie ma mega po prostu, i cyk, po prostu go tak w sidła będę chciał.
Co ty robisz? No i patrz, zdedniesz teraz, no i patrz, no i gówno. Dobra, przeżyłeś.
O Jezu.
No przecież no cyk, zyskałem.
Fuck!
Jezu, co to za giera jest? Ach, to ten gra.
Znowu reklama, ty, Marcin Prok... Wypad.
Ksiądz Ricardo.
Mnie to dziwi, że mam adblocka i nadal mam reklamy.
Jezu!
No i cyk, przynajmniej dostał się do topki.
Ile was tu jest? Wow, nieźle.
Ja jestem jakaś mucha mnie goni pomocy. A chyba mnie...
Mucha, mucha, w
Dobra.
W mucholocie, jak
mucholocie.
Ja ci...
prawdziwy samolot.
Osu, co się dzieje?
To.
Dobra, piosenka o komarze, powiedzmy.
Kurde, ja się w ogóle nie odzywam.
Jaki ty jesteś duży.
No, mówiłem, że jestem w topce. Chcę...
Pierdzielony, Bartek, jedziemy. Ej, to jest jakiś typek w ogóle, wywalony w niego.
Bo ja sobie tu będę, bo jestem w top 20, ludzie.
Spokojnie, ja was jedę, jad.
Jo, to ja. Proszę mnie nie zjeść.
Kto to ksiądz Ricardo?
Leci, chodźcie wszyscy do księdza Ricardo.
Dobra.
Chodźcie wszyscy do księdza Ricardo.
Okej, idę do ciebie, ale mnie nie zjedz, okej, ja jestem
Dobra.
Ja też.
family friendly youtuber.
A ja nie mam z parafialnych, więc proszę i tak czy siak już mało mam.
Uwaga, bo cię zjem. O, wleciał we mnie.
O, siema.
Siema, chłopaki.
O, siema. Jestem gruby, widzisz?
Dobra, jesteśmy razem. Patrz.
Jestem realistyczny.
Bierz to i
Ja już lecę do was.
Dobra, zjem cię.
zabijaj innych, Adriandox.
Okej, dobra. Jestem rekrutem, jest mogę nie ogarniać. O, zjem cię.
Nie, naszego nie, ale kogo innego.
Tur.
No, rozklej się.
O kurwa.
Z tyłu jest.
Nie, nie podchodź tam! Nie podchodź do niego w ogóle.
Dobra, nie.
Nie podchodź do niego, uciekaj!
Wow!
Uciekamy. Taktyczna ucieczka.
I jak znajdziesz kogoś, po prostu się rozwój i mi dajesz mniejszą masę.
Na jakiś się rozwoiło na pół. Na prawym.
Szkurde!
Zabij ich, zabij ich, zabij ich! Zabij ich! No rób to szybko!
Jak?
Spacją!
Szkieleci, kurwa.
Spacja!
Spacja, panie!
Co ty robisz? Adriandox!
Jestem bezużytecznym gównem.
Co to? Dobra.
O, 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 żrem go!
Co do mnie wyzwania teraz?
<laughs> Pawlik, nie teraz!
I zeżarli się.
Nie.
Osu, chodź, idziemy razem, bo tutaj widzę cieniasy, nie?
Sorry, ja już jestem.
No.
Coś ty odwali, Adriandox.
Bardzo emocjonująca gra, muszę przyznać.
Jaka trudna gra.
Emocjonująca.
No, emocjonujące. Jeśli myślisz, że to jest emocjonujące, to nie grałeś w...
Że gra stara, nie, ale fajnie, to quality gra.
Jeśli myślisz, że to jest emocjonujące, to nie grałeś w jedną typów agar.io. To jest prawie to samo, tylko że więcej trybów.
Mhm, ciekawe.
I to jest takie, gdzie się zapiernicza 40 na godzinę.
Ej, chodź tu,
Yo.
Ksiądz Ricardo, siema, chodź, idziemy.
a nie, dobra, to jest mój, to jest mój.
Yo, dobrze.
Dobra.
A to jest...
Tu widzę są boty jakieś.
Ej, tak by the way, kebab, mam do ciebie pytanie.
Dajesz.
Czy masz Steama?
Mam, ale używam tylko CS-a na razie. Bo jakoś się...
To weź, bo tam można darmowe gierki sobie poszukać, co nie? O.
A CS jest darmowy.
No.
<laughs>
Nie, no nie, nie wiem, ty wiesz.
Właśnie moglibyśmy, ej, moglibyśmy nagrać bardzo quality Battle Royale, co wy na to?
O nie! Z CS-a?
To jest, ale czemu nie?
Ja nie gram w CS-a z góry.
A mnie
Patrz,
A można tak.
dali waka przez to, że mi korpus...
odsuń się, odsuń się, ksiądz Ricardo, odsuń się. Patrz, patrz, czekaj. Bartek, kurde, Bartek, słyszysz mnie? O, dzięki, patrz. Nie! Give me money! Right now! Aaaa! No, coś ty zrobił?
Proszę.
Dzięki.
Dałem się zjeść.
<laughs> Dzięki.
Proszę.
I'm a nigger and you've been robbed, o kurwa, jaka tam się masakra dzieje. Ej, typo jest AFK, jak go zjem.
O super, jakiś gość jest na ławku, idealnie, dwa, nie podwoiłem swoją masę.
Zjadłem gościa na awku, który był dosłownie 2 metry ode mnie mniejszy.
No to akurat byłem ja.
Oso, idę do ciebie.
O, kebab jest już na
Tam na...
To proś ty!
10.
O, kiebab, widzę cię.
Dzięki.
O, cześć Oso, siema, jak Kiebab, idę do ciebie.
Chodź, o, dobra, ja idę do osu, a ty wyjdźcie do mnie teraz.
Weź. Nie uciekaj!
Nie uciekam.
Tu jakiś Chińczyk, dobra, on nie jest aż tak wielki jak ja.
No
Ja jestem Big Mama right now.
Ściągnąć.
jakiś Chińczyk, kurde.
O kurwa, o kurwa.
O, tutaj osu! Jezus Maria!
Czemu jesz? O Jezu, co ty zrobiłeś?
Lol.
Wywalone, przyjdzie do nas.
Dobra, idę.
Dobra, lecimy, chodź, Adriandox.
Ej, jak się dawało małe kuleczki?
W, a spacja się rozdzielasz połowicznie.
W.
Jeszcze raz. Od Q, tak?
Chodź za mną, Adriandox, chodź za mną.
Od Q? Od Q?
W, no, W, W.
W. Jedz grubasie.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Jedz grubasie.
Dobra, dobra sobie.
Jedz grubasie, ja nie jęczysz.
Patrz, bum. Dobra.
Dobra, uważaj na mnie. Odejdź.
Teraz ty go zabij, tego większego, o no.
Aha, zjadłem, o chuj, jednak przeżył.
Szmon.
Jeszcze raz.
Uwaga.
Teraz kogoś innego zabij, no, spacją.
<laughs> Nie musiałem marnować spacji.
Dobra.
On sam we mnie wleci chyba.
O.
Tak bym zjadł wszystkich was, co byście zrobili, lol.
Pozabijałbym cię.
To wtedy...
Zgwałciłbyś mnie?
Ja bym
Tak.
Jeszcze ciepłe.
popadł w depresję.
Ciepłe.
Ale nie popadł depresję, tylko po prostu by popadł jakoś ci robić.
Uwaga na mnie, uwaga, kebab, czekaj, rzucam ci zaopatrzenie.
Dawaj, dawaj, dawaj. O. Potencjalne zagrożenie widzę.
Dobra, chodź do mnie, schowaj się, jestem ścianą.
Dobra, chodź, masz, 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 masz.
Jak miał on zezar? Przecież byłem tej samej wielkości.
Dobra, weź, pozabiję.
Tego małego.
O, no, połącz się, połącz się.
No kurde no.
No połącz się, no, dajesz.
Dobra.
No właśnie próbuję.
Bardzo dobrze.
Chodźcie do mnie, kurwy.
Patrz, pozabijaj ich wszystkich. Jeszcze raz pasja, jeszcze raz pasja.
Chuj, nie czekaj.
Jeszcze raz pasja. Jeszcze raz.
No właśnie nie do końca, bo tu wirus jest.
Dawaj. Spacja i we mnie wejdź.
Ale wirusy też dają ci...
Spacja i we mnie wejdź. We mnie wchodź.
O,
Kurde, żeś nie zażarł!
Dawaj, wchodź.
jedz, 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 jedz.
Bardzo dobrze. Tak się gra.
Bardzo dobre.
Teraz patrz na mnie.
Polityka!
Adrian, czemu my nie...
Ja jestem to 5.
Adrian, czemu my nie robimy tego, co mamy robić?
A dlaczego?
No kurwa, zgłoszenia sprawdzać.
Osu, siema.
Za chwilę.
Zaraz kogoś znajdę, pozabijam.
Mamy cały jeszcze dzień.
No.
O, tu idzie. O, coś się, Adriandox.
A, nie ruchaj.
Bum, bum, bum.
Chwila, to kebab jest przy Adrianoksie, to trzeba tam iść.
Nie, dobra, daj mi trochę, daj mi trochę siebie.
Dziękuję.
Kurde, ciągle jakieś gnoje zjadają.
Dobra, chodź za mną, idziemy w dół.
Dobra, jest.
Jestem...
Okej.
O, a to ty! O, to yo.
Teraz pozabijaj kogoś ty, no.
Czekaj, odsuń się, za mnie, za mnie, za mnie, za mnie, za mnie. Chyba go wyrucham. Chodź tu, a nie, dobra, tu jest.
Dobra. Dobra, ja do was będę podchodził.
Jak przepchną go na mnie, czekajcie, uwaga, daję wam zaopatrzenie, bez...
Nie, nie, nie rzucaj tam, no.
Wiemy, tylko chujowego cela mam. A,
Idę, idę. Rodzi się jeszcze raz.
Dobra.
Jesteś za duży.
oho! Dobra. Tam jest jakiś sojusz chyba. O
O nie! O nie, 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 to się nie dzieje! Nie! Kurde!
No, cholera.
<laughs> No, takie śmieszne.
O!
To jest kurczę.
Blisko, typie, to było idealne. Nas zjedli tak bezczelnie. To był
No to jest
O
prawdziwy
najgorsze, że jak się
ja
gry.
jest wielki, a przez przypadek jakiś mały random to się
pierdzielę.
Ej, Jezu!
zjada.
Się zrespił koło tego typa, który nas zabił, nie? Centralnie.
Mam dla kogoś kulkę.
Ale żyje, ale żyje, ale żyje.
O, kulkę macie, macie kulkę.
Kulkę analną, co?
O, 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 o.
O,
Tu jest typ, który ma lagi, więc można go szybko zjeść.
O.
no zajebiście.
No co za śmieć zjadł mnie.
Nie zjadł cię, ja to widziałem.
O.
I nic nie zrobiłeś z tym?
O Jezu.
A kurde, kurde, a co ja mam zrobić? Robić, kurde,
Zabić go!
Poświęcić się.
ta jakoś chyba było to nie większe się uda.
Poświęcić się w imię bardzo dobrego youtubera, znaczy głowy.
Już będę zakiwała niż na ciebie.
Kurde, kurde, shit, man, shit, to się zwala, nie, nie, no znowu, nie? To są takie koksy.
Nie no, jakie gnoje!
Oni tak szybko to robią, musimy tak szybciej to robić, wiecie?
No.
O, jest awk. O nie, nie, nie ma. Możesz
Uff.
Dobra, musimy to szybko
cholera.
Ten typ sobie zjadł, ten Art Undertale.
robić. Muszę kogoś znaleźć teraz. Idę do Adriandoxa. I Adriandox robimy to szybko, tak wiesz, spacja, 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 cały czas, nie? Okej.
No.
Czemu jest duży? O, Adriandox, jestem!
To je, a ja.
Dobra.
O kurde, o kurde, o shit, o nie!
Noż.
A to ty, dobra.
A, to te...
Niech ktoś ich wreszcie zniszczy lub wyjdą. Proszę.
Jezu.
Na życie to dopiero po odcinku, no, ktoś ich zniszczy.
Ukradli mnie.
<laughs> Lecę do Osu, Osu, lecimy, chodź.
Ej, dobra, weźcie, gdzieś mnie już nie zabierają.
Dobra.
Dobra.
O nie, jakiś... O, dobra.
Nie no, ja znowu.
Dobra, ksiądz Ricardo, robimy to razem, chodź.
Czekajcie na mnie. Bo nie, oni mnie tu już zjedzą, nie?
Dobra, prawie, prawie. Nie, potrzebuję więcej. To zaraz kogoś znajdę. Zaraz.
O nie, sorry.
Jest, jest, boom. Nie jest boom, no nie wierzę w to, nie? Dobra, dzięki.
Co się stało?
<laughs>
Bo tak. No, żeby nie wygra, najlepiej nie mówi, nie twierdzę, że zawsze się wygra. Bo wtedy coś musi się schrzanić.
Ja pamiętam te czasy, kiedy ta gra była na topie, było tyle nubów i jawków.
No.
A teraz jest bardziej Agmajo na topie niż to z tego co słyszałem.
Słyszę.
No, chociaż kto wie, może, chociaż kto wie,
No, tylko...
Dobra, czekajcie, ja idę ZW.
ponoć Gimper do tego wrócił. Więc może znowu gra będzie na topie dzięki Gimperowi.
Dobra, czekamy.
No. A tak a propos, jak ktoś powiedział o Gimperze, to czy ktoś go ogląda w tańcu? Tak z
Ja oglądam.
Nie.
ciekawości.
W sensie tańcu nie, ale oglądam powtórki czasami, wiesz?
Ja nie.
Co za rak? On jest ze mną? Ej, dawaj, sobie robimy.
O, ten player VR, może go wreszcie... O, jednak.
Lecimy razem, profaj.
Nie. Nie zezrał mnie. Jawk i cyk.
Więc, o cyk, dobra, zjadłem typa i jawka zjem. O, jak fajnie. O, kolejny awk! LOL.
Jak? Przecież on mnie nawet nie dotknął. Był 14 kratek ode mnie, a mnie niby zjadł.
Zostaw to, to moje. Osu, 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 patrz na mnie.
No.
Jestem z boku. Jedziemy? Patrz. Walczymy?
No.
Pana to, patrz! Kurde, prawie! Daj mi.
Ej, to jest gigantyczny awk. Przy mnie.
Dobra, pomóż mi.
To gdyby się tak.
Wejdź we mnie. Czekaj, wejdź we mnie, jak jestem obok niego. Wejdź we mnie. O, prawie.
Mamy
Teraz, teraz wejdź we mnie. Spacja wciśnij, spacja!
To nie, bo jeszcze nie udam przypadkiem.
Wciskaj spację, wejdź we mnie, no! Wejdź!
Dobra.
Jest! Dzięki! Mamy to!
Nie ma za co.
Teraz potrzebuję pomocy od kogoś innego, bo tutaj widzę jest team obok mnie. Próbuję mnie złapać! Aaaa! Złapali mnie, no!
Szkurde bele.
Znaczy, jeśli to nie jest specjalnie, to chciałem po prostu powiedzieć, że jakość dźwięku z twojego mikrofonu się pogorszyła. I to drastycznie.
Zamknij się. <laughs> Wiem, mam słaby mikrofon teraz.
To by idealnie pasowało do odcinka Kebab Rage.
Ale...
No. Zaraz, takie 15 minut. Kurde, idę nagrywam odcinek.
O, typ, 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 jest. Zezrę go. Zjem go, zjem go. Zjem, o. Zjem. Nie.
Jak potion slots are full.
Profile, profile, sorry za to, ale... <laughs>
Ale że kogoś ukrył, wyprzenił.
Ksiądz, nie musi we mnie wchodzić, ale dzięki mordo, nie?
Ale nie miałem jeszcze tej masy do...
Poświęcasz się dla mnie, to jest piękne. O, Osu, wejdź w nie, wejdź, chodź, wejdę w niego, patrz.
No.
Dobra, spokojnie.
Ale uciekają.
Dajesz.
I w sumie jakby komuś się znudziło Agario, to mam jeszcze taką strzelankę online.
Dobra, trzeba.
No, ja jestem obok. I jeszcze raz na spacja, jeszcze raz na spacja. Weź tak, na spokojnie.
Masz.
Jak kebabowi to w ogóle będę w kebaba.
Dawaj, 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 dawaj.
Ale daleko się nie poświęcę z grubie.
No ale musisz ten, dać mi, żeby ostatnia kulka ci została. O, i jeszcze ostatnia, jest git.
Daj tak.
Ksiądz Ricardo znowu we mnie wbił? Dobra, chodź za mną, Osu, chodź za mną. Ja ci zaraz dam znowu.
Dobra.
O, tutaj widzę potencjalny posiłek. I see. Mam nadzieję, że... O, ej, dawaj, soj. Soja dawaj! O, w dupę.
O,
Tu jest gigantyczny AFK.
Czekaj, myślisz, że ich zabijam?
Jednak nie AFK, ale...
Myślisz, że dam radę ich pozabijać?
raczej nie.
Kurde!
No kurde, nie też teraz gnój. Dobra.
Czuję się, jakby to była moja wina, ponieważ ja zaproponowałem Agario. Przepraszam.
<laughs> W sensie nie, ja tak krzyczę ze szczęścia, wiesz? <laughs>
Ja właśnie widziałem takiego niebieskiego i żółtego i różowego typa, to wygląda, jakby ogień i woda ze sobą walczyły.
Dobra, w dupę nie gram, to wkurzony jestem już. Wkurzyłeś mnie. Twoja wina. Twoja wina.
Przepraszam.
Ah! No. Dobra, ja kończę, mi się nie chce już.
Dobra.
No, a.
A.